rozpętała się wokół... O mój Boże, widzowie. ...YouTubera, publikującego pod pseudonimem kamerzysta. Oho, oho. zmuszać się niepełnosprawnego intelektualnie, między innymi do rozbijania... Spoczko cegóry. było Damian ...to wszystko za pieniądze Jak głupoty mówię? To mnie pouczać, widzowie. która rozpoznała w mężczyźnie poniżanym w filmie byłego wychowanka ośrodka, w którym pracowała. Oho. Co było dalej? ...Klaudia Kowalczyk. 100 złotych, p***a, no skąd z balkonu? 200 złotych z g ale co, ja mam dzisiaj 10 tysięcy wydać, tak? Dzisiaj, jeżeli... Ale, ale już byś miał ten odcinek, nie to doceniam, zostawiam łapkę więc myślę, że to będzie Ciekawe, czy coś Jak wycieli. tak zrobili youtuber występujący pod pseudonimem kamerzysta oraz jego kolega mieli znęcać się nad mężczyzną niepełnosprawnym intelektualnie. Film został usunięty z serwisu po pięciu dniach, ale tym koniec osoba sprawy z radia internetowy protest spowodował wszczęcie śledztwa przez prokuraturę. Zdaniem Łukasza Mandzia Samonia, youtubera, zareagować należało wcześniej. Było wykorzystywanie dzieci, romanse z dziewczynami poniżej wieku zgody. Robił Żarty z takich poważnych temat jak samobójstwo, na przykład, problemy psychiczne ludzi, co spotykają na co dzień. Jak zaznacza mój rozmówca, twórczość sprawiedliwa w dużej mierze do młodej widowni. YouTube umywa od tego ręce. Na YouTubie wystarczy dobra miniatura i dobry tytuł po to, żeby zwabić uwagę, a już treść nie jest ważna. To nie jest tak, że na YouTube jest dużo takich osób jak on. Właśnie dzięki temu, że tych osób jest bardzo mało, że na palcach jednej ręki można policzyć aż tak szkodliwe osoby jak on. To dzięki temu możemy stawiać się przeciwko nim i starać się jakkolwiek wykluczyć, no ale nie jesteśmy w stanie. To ta najmłodsza widownia jest najbardziej podatna na manipulacje, choć nie ma jeszcze własnych pieniędzy, to, to można na niej zarobić, reklamując produkty do niej skierowane czy bezpośrednio sprzedając gadżety związane z danym kanałem. Odcięcie dziecka od internetu nie jest jednak dobrym pomysłem. Dodaje Michał Grzesik. Psycholog. Ta nasza reakcja, ważne, żeby nie była nadmierna. I co? 30-minutowej rozmowy tyle osoby, puszczą? Nasze opinie. Do pewnej racjonalności, faktycznie indywidualnej oceny każdego przypadku. Zawsze wychodzą. Z, Logan, z, za najpierw, że z naszej perspektywy, coś jest straszniejsze niż jest w rzeczywistości. Szczególnie w monitorowaniu. Czekaj, czekaj, może jeszcze będzie, zbiotok, gdzie naprawdę rzadko dzieją się takie rzeczy, jak działy się u kamerzysta. Obecnie kamerzysta zawiesił Tema swoje Blake. konto, nie oznacza to, że wkrótce nie wróci na platformę, by dalej publikować kontrowersyjne treści i nadal na nich zarabiać, tłumaczy Krzysztof Siciński, internetowy komentator występujący pod nazwą Hop. Dokładnie taki sam scenariusz mogliśmy Hop. obserwować wcześniej, kiedy Hop. kamerzysta razem z Lordem Cruzgilem nagrywali film, w którym dziesięcioletni brat Lorda Cruzgila oceniał pośladki dziewczyn Hop. Hop. w parku. Wtedy też cała sprawa była bardzo głośna i zrobili dokładnie to Czemu samo. Czemu oni mówią kolega zamiast nazywać go jak ma realnie nazwę, by poniósł odpowiedzialność? Dobre o, pytanie, może coś prawnie. wcześniej prezentując kontrowersyjne treści współpracował z rozpoznawalnością markami. Razem z jedną z wytwórni nagrał album, a także razem oh, z wcześniej wspomnianym Lordem Kruszwilem otrzymał kilkadziesiąt tysięcy złotych od Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego za nakręcenie reklamówki regionu. Skąd takie zainteresowanie instytucji kontrowersyjnymi influencerami? Zapytałam o to Annę Gołębicką, strateg komunikacji i zarządzania. Z natury rzeczy tacy influencerzy, którzy są ludźmi, którzy wykazują jakieś działania nieetyczne, nie jest atrakcyjnym medium dla firmy. Zawsze współpraca godziny, dalej 30 sekund, może dadzą jeszcze. Jak nie dadzą więcej, to... alo. Tak ja jak dużo młodych słów powiedziałem, ocz, postarałem się. Chciałabym sobie napisać, natomiast jeżeli w przyszłości zaistnieją takie sytuacje, to jest kwestia podpisania umowy. <laughs> tak jak poprzednie afery, na przykład <laughs> z streamerami, i ta może odbić się na całym środowisku twórców, dodaje Krzysztof Siciński. Ludzie najbardziej kojarzą youtuberów z tym, co jest najbardziej medialne, a najbardziej medialne... On już dwa razy był, ja raz byłem, halo! Nie coś zrobi coś już faktycznie zdenerwującego, co trzeba nagłośnić. Chodcom, którzy mieli ukazać <laughs> się nad niepełnosprawnym intelektualnie mężczyzną, grozi do ośmiu lat więzienia. Śledztwo w tej sprawie wszczęła prokuratura okręgowa w Szczecinie. Sam kamerzysta wczoraj wystosował oświadczenie, w którym zaznaczył, że nie wiedział o chorobie mężczyzny, występującego w filmie. Klaudia Kowalczyk Radionowy Świat. Kto powinien usuwać tuż po umieszczeniu w internecie tego typu treści, tak żeby nie było w ogóle jakiejkolwiek rozmowy? O tym porozmawiamy z naszym gościem po godzinie 18:30. Zaprosiłem do rozmowy Wojtka Kardasia. I tyle? Ja dzisiaj wstałem o 10:30. Pół godziny mówiłem. Gardło sobie zdarłem. Powiedziałem jakieś, nie wiem, tyle, ile mówię przez cały stream, tyle opowiedziałem sytuacji i mi wstawili 30 sekund jeszcze, bo wycinane z kontekstu i w sumie nie wyszło tak, jak to powiedziałem. Ja może się zastanowię, czy chcę w tej reszcie starych mediów występować i się wypadać na ten temat. <grym> Nawet koszyku ze słodyczami nie dostałem. Nawet dziękuję nie powiedzieli, tylko rozłączyła się ze mną idealnie jak nagrali. Coś się kończy, coś zaczyna. Mandzie z internetu znika. Idę płakać. Czemu mam akurat dzisiaj odetkany nos, jak mu płakać?